Cześć! Dziś chciałbym omówić mikrotikowe narzędzie bandwidth test, które to służy do pomiaru prędkości pomiędzy dwoma urządzeniami Mikrotika. W sumie to narzędzie to jest nie tylko do pomiaru prędkości pomiędzy urządzeniami Mikrotika, ale również można zainstalować Windowsowy program BTest, który umożliwia Wam przeprowadzenie takiego testu pomiędzy dwoma komputerami z Windowsem albo pomiędzy komputerem z Windowsem oraz urządzeniem Mikrotika. Ci z Was, którzy widzieli moje testy urządzeń Mikrotika, wiedzą dobrze, że wykorzystuję tego bandwidth testa tam dość często. Głównie służy mi on do tego, żeby sprawdzić właśnie przepustowość urządzenia w nacie, chociaż nie tylko, jeżeli jest to jakiś access point, no to też przepustowość po Wi-Fi. No i u mnie moje testy wyglądają tak, że jako router mam CCR 1036, no i za pośrednictwem urządzenia, którego wydajność chcę przetestować, łączę się do CCR-a już komputerem stacjonarnym albo laptopem i komputer stacjonarny albo laptop ma właśnie mikrotikowego bandwidth testa jako program, ten BTest. Tutaj teraz widzicie taki schemat blokowy, jak to właśnie u mnie wygląda, czyli mamy tego CCR-a, mamy ten testowany sprzęt, no i mamy finalnie komputer z programem BTest Mikrotika. Część z Was może się zastanawiać, dlaczego w taki sposób wykonuję te testy, dlaczego na przykład nie zrobię tak, że jeżeli urządzenie jest Mikrotikiem, to które testuję, to nie testuję z tego Mikrotika bezpośrednio na przykład do CCR-a. Otóż byłby to bardzo duży błąd, dlatego że wtedy obciążałbym dodatkowo procesor tego testowanego Mikrotika jeszcze samym procesem bandwidth test. Więc jeśli ten router ma za zadanie bycia czymś więcej niż tylko klientem albo serwerem bandwidth testa, no to najprawdopodobniej otrzymamy zafałszowany wynik. Oczywiście nie dotyczy to bardzo wydajnych urządzeń, no bo jeżeli byśmy, nie wiem, testowali przykładowo CCR-a, i który jednocześnie by miał robić za NATA i jednocześnie miałby być no, jakimś klientem bandwidth testa albo serwerem, zwłaszcza jeżeli to jest jakiś wydajny CCR, to byłaby niewielka szansa, że coś by było nie tak. Chociaż oczywiście przy testowaniu bardzo wydajnych łączy typu 10 gigabitów albo więcej, no to tutaj też się mogą pojawić problemy. Mało tego, jeżeli wasz router ma bardzo słaby procesor, to może być tak, że jeżeli on będzie na przykład robić za klienta bandwidth testa albo za serwer, to on okaże się wąskim gardłem, dlatego że te słabsze routery ze słabszymi procesorami nie są w stanie wyrobić gigabita w bandwidth teście. Często dla nich wyzwaniem jest przekroczenie 200 megabitów. Więc tutaj, jeżeli kiedykolwiek robicie mikrotikowego bandwidth testa z jakichś dwóch urządzeń między sobą, to zawsze patrzcie na obciążenie procesora, dlatego że no, może być to bardzo złudne, że pokazuje Wam na przykład router przepustowość 200 megabitów, a w rzeczywistości może się okazać, że ta przepustowość byłaby dużo większa, no ale sam router ma procesor obciążony na 100% i nie jest w stanie po prostu bardziej wysycić łącza. Czyli generalnie zasada jest taka podstawowa, że jeżeli chcecie wykonać test prędkości, to nie na urządzeniu samym odpalacie bandwidth testa, które chcecie testować, tylko na jakichś innych urządzeniach, które są odpowiednio wydajne, tak że po prostu przerzucą Wam bez problemów pełną przepustowość tego łącza, którą chcecie sprawdzić.
No i teraz przejdźmy sobie może już do samego Mikrotika. Tutaj to, co mam otwarte, jak widzicie na wierzchu, to jest ten mikrotikowy bandwidth test, ale w formie oprogramowania na komputer PC. To oczywiście można sobie pobrać ze strony Mikrotika. Tutaj nie jest to tak od razu widoczne, natomiast jak wejdziecie sobie tutaj na sam dół, gdzie jest Software Downloads, to jest coś takiego jak bandwidth test i właśnie sobie stąd możecie go pobrać. I to jest zwykły plik exe, tam nie ma żadnego instalatora czy czegoś takiego, ale jak go włączycie pierwszy raz, to zapyta się Was o to, czy po prostu na firewallu ma wszystko poodblokowywać. On ma też opcjonalność serwera, więc można sobie odpalić też serwer, tylko tutaj oczywiście trzeba też odpowiednio firewalla Windowsowego ogarnąć. Ja to mam w tej chwili wyłączone, rzadko kiedy używam go jako serwera, bo są lepsze moim zdaniem rozwiązania na komputery do pomiaru prędkości niż ten mikrotikowy bandwidth test. To taka ciekawostka, o tym na końcu jeszcze powiem. Natomiast no wracając do samego tego bandwidth testa, no to mamy tego typu sytuację, no, że tu jest trochę opcji konfiguracyjnych. I takie podstawowe, no to wiadomo, adres, no to ten adres, z którym się będziemy łączyć, czyli adres po prostu urządzenia po drugiej stronie. Może być to jakiś Mikrotik, w moim przypadku CCR domowy, albo może być po prostu jakieś urządzenie inne, na którym macie uruchomionego tego bandwidth testa. Dalej kolejna bardzo ważna rzecz to jest wybór protokołu, czy TCP, czy UDP. I tutaj to ma bardzo ważne znaczenie, jeżeli chodzi o wyniki, jakie otrzymacie, ale ma też znaczenie, jeżeli chodzi o poprawność weryfikacji prędkości działania sieci. To wynika z tego, że są różnice między protokołami TCP i UDP, oczywiście dość duże. Ja tutaj nie będę teraz w szczegóły wnikał, ale generalnie zapewne większość z Was wie, że tak jest, że protokół UDP działa w taki sposób, że wysyła jakieś pakiety, ale nie gwarantuje ich poprawnego dostarczenia. Czyli po prostu może być tak, że po drodze będą jakieś błędy transmisji. Nie ma też potrzeby w protokole UDP wysyłania potwierdzenia tego, że na przykład pakiet dotarł do urządzenia końcowego, więc wygląda to po prostu troszeczkę inaczej. I generalnie lepiej jest testować moim zdaniem wydajność sieci przy pomocy protokołu TCP, dlatego że te wyniki, które otrzymacie, będą dużo bardziej wiarygodne. No i większość protokołów działa w taki sposób, że właśnie są jakieś potwierdzenia transmisji. Nawet jeżeli ktoś pisze jakiś autorski protokół, to bardzo często jest tak, że tam też jest jakaś kontrola błędów transmisji. I po prostu ta przepustowość UDP to jest trochę taka teoretyczna, bym powiedział. Jeżeli testujecie już UDP, to sugerowałbym testować ruch UDP w obie strony jednocześnie, chociaż to też może być problematyczne, ale o tym za chwilę. W przypadku, jeżeli mamy protokół TCP, to zawsze jest tak z protokołem TCP, że są potwierdzenia tego, że pakiet dotarł. Czyli jeżeli leci ruch TCP, to w drugą stronę też musi polecieć ruch jakiś potwierdzający. Oczywiście on jest dużo mniejszy, bo to są tylko te ACK informacje, które po prostu mówią urządzeniu drugiemu, że ten pakiet dotarł, jest poprawny. Tutaj nie będziemy sobie wnikać w ogóle w same szczegóły tych protokołów. Co jest istotne z punktu widzenia testowania prędkości, to to, że realnie w TCP otrzymacie mniejsze przepustowości niż w UDP.
Kolejna kwestia jest taka, że samo UDP potrafi zapchać łącze, jeżeli testujecie. Jeżeli macie, nie wiem, zestawiony przykładowo jakiś tunel WireGuard, SSTP czy jakikolwiek inny pomiędzy dwoma mikrotikami i puścicie sobie bandwidth testa UDP przez ten tunel, to bardzo często może się to skończyć tak, że ten tunel wam się totalnie zapcha, jeżeli podczas testu nie ograniczycie tej przepustowości, która ma lecieć w tym teście. No to jest o tyle niebezpieczne, że po prostu może was odciąć na chwilę od urządzenia, dopóki to się wszystko nie zrestartuje, albo może się zdarzyć tak, że jeżeli będziecie kazali nadawać mikrotikowi z drugiej strony, że on po prostu się przytka, zgubi to połączenie i cały czas będzie pchał ten ruch UDP. No bo UDP ruch to jest taki, że można go pchać i nie musi być odbiorcy w ogóle. Można po prostu nim walić, walić i koniec. No nie? I tak się czasem potrafi zrobić. Wtedy trzeba sobie wejść, jak mamy Tools BTest Server, to tutaj jest coś takiego jak Sessions i wtedy tutaj ta sesja będzie cały czas wisiała i będzie walić ruchem. Wtedy ją trzeba po prostu zaznaczyć, usunąć i powinno to załatwić sprawę. Także taka drobna porada, bo czasem mi się zdarzały tego typu sytuacje, że nie wiedziałem, co jest, że leci mi ruch jakiś ogromny. No i najciekawsze jest to, że jeżeli na przykład puszczacie ten ruch z Mikrotika do jakiegoś urządzenia waszego typu komputer, to ten komputer będzie ten ruch dalej też widział na karcie sieciowej jako ruch przychodzący. To jest też ciekawe, no bo on po prostu będzie leciał, ale nie będzie żadnej aplikacji, która go będzie odbierać. Taka ciekawostka, więc tutaj bądźcie świadomi, że też tak może być. Ale wracając do samego programu i ustawień, jak tutaj jeszcze mamy. Mamy local text size, remote text size, czyli to jest, jakiej wielkości ma być pakiet, dlatego że w wielu przypadkach jest tak, że jeżeli macie mniejsze pakiety, to będziecie mieć mniejszą wydajność. I o co tutaj chodzi z tym packet size? Domyślnie to jest 1000. Protokół zmieniłem na UDP, jeżeli chodzi o to packet size, dlatego że przy TCP ta opcja w ogóle nie działa, no bo pakiet ma wtedy taki sam rozmiar zawsze. Natomiast tutaj jest kwestia tego typu, że nie można tego ustalić większego niż MTU sieci, no bo wtedy nie będzie to działać. Natomiast dla 1000 sobie zobaczymy, co będzie tutaj. Tutaj, jeżeli chodzi o test UDP, to może zmieńmy sobie sesję jeszcze na jedną. To działa to tak, że po prostu on stopniowo się rozpędza zawsze, dlatego że startuje od niższej prędkości, później do większej. Aha, i tutaj jest tylko jeden rdzeń wykorzystany, więc będzie tylko 200 lecieć, ale niech to tak zostanie. Dlatego, że tutaj jest kwestia też tego typu, że tylko jedną sesję teraz puściłem, jedno połączenie, connection count mam jeden, więc tylko jeden rdzeń tego CCR-a wykorzystuję. Tu zresztą widać ładnie, że jest tylko jeden procesor obciążony na 100%, więc to też jest coś, co trzeba mieć na uwadze, że jeżeli macie stosunkowo wolne rdzenie procesora, tak jak w CCR-ze, no to jak puścicie jedną sesję, to będzie problem, ale o tych sesjach to jeszcze za chwilę. Natomiast wracając do tego size'a. Zmieńmy sobie to teraz na 100, czyli 10 razy mniej. Zobaczcie, co się stało. Ciekawostka taka, że tutaj pakietów mamy tyle samo mniej więcej. No troszeczkę to wzrosło, ale zmalała nam przepustowość. Jak zrobię 60, bo 58 jest minimalny, to mam jeszcze mniejszą przepustowość, dlatego że po prostu jest problem wydajności pakietowej tak zwanej. No nie, pojawia się w pewnym momencie, że pakiety nam przycinają, a nie samo łącze. Jakbym tutaj dał 1400, to okaże się, że mam troszkę większą przepustowość niż pierwotnie miałem, bo tu jest 460, tutaj było tam 440 około. I to ma ogromne znaczenie, jakiej wielkości jest pakiet, dlatego że często jest tak, że w ogóle testy, jak się wykonuje takie profesjonalne, są specjalne mierniki do testowania sieci profesjonalne do prędkości, to wykonuje się dla małych pakietów, bo dla małych pakietów się w całość zatyka ze względu na wydajność pakietową właśnie sieci. I tutaj to bardzo ładnie widać. Tutaj jakbym dał na przykład 4 sesje, to oczywiście prędkość będzie mieć większą, wydajność pakietową też będzie mieć większą, całość tam się nawet może trochę przytkać tutaj. I to jest właśnie wada tego testu UDP, że on potrafi zapchać sieć tak, że widzicie, że tracę komunikację z tym CCR-em nawet momentami, chociaż mam tutaj bonding zrobiony, chociaż leci to po dwóch portach realnie, tylko że no problem polega na tym, że z komputera leci tylko po jednym porcie. Więc tutaj no, trzeba być ostrożnym z tymi testami UDP, ja generalnie nie zalecam stosowania tego, preferuję zdecydowanie testy TCP. Kolejna opcja, która tutaj się pojawia, to jest opcja ustalenia kierunku, czyli macie tutaj możliwość ustalenia kierunku w obie strony, albo odbierania, albo wysyłania. No tutaj oczywiście można sobie to dowolnie zmieniać, jak ktoś potrzebuje. Można też ustawić w obie strony, chociaż w obie strony to najczęściej będzie tak, że jeżeli puścicie test TCP, to bardzo mało prawdopodobne jest, żebyście w ogóle uzyskali gigabita w obie strony. I tutaj, co ciekawsze, jak sprawdzałem, to raczej problemem nie jest sam Mikrotik, tylko wydajność kart sieciowych w laptopach na przykład, bo to nie są jakieś super profesjonalne karty sieciowe, one najczęściej są na chipsecie Realteka i po prostu nie są w stanie wyciągnąć więcej. Nawet te na Intela nie są w stanie, trzeba mieć te profesjonalne, to wtedy byłaby szansa, że poszłoby wam w obie strony symetryczne gigabit. Bo robiłem nawet tak, że tutaj ograniczałem do 800 w obie strony tą prędkość i też był problem. A nie powinno być, bo wtedy wszystkie potwierdzenia powinny przechodzić. No i tutaj właśnie doszliśmy do tych prędkości tutaj, czyli możecie sobie ograniczyć tą prędkość lokalną, jaka ma się pojawić, tą zdalną, TX i RX. Ja tutaj po prostu zawsze wpisuję więcej niż mam łącze, czyli tu jest w tej chwili wpisana taka kosmiczna wartość 1900 megabitów po to, żeby ograniczało mnie łącze gigabitowe, które tu jest, a nie już sam program, ale oczywiście mogę tutaj, nie wiem, podać 600 na przykład. I teraz jak to odpalę, to w jedną stronę tutaj, jak widzicie, ta prędkość się przycięła do tych 600 mniej więcej. Może damy senda, żeby to było ładniej widać. I tutaj jak widzicie, jak od linijki teraz jest ta prędkość ograniczona, tam jest 600 coś więcej, bo jeszcze narzuty tych protokołów są, ale tym bardziej to jestem na porcie podłączony, więc tutaj jeszcze może iść inny ruch, nie tylko ten ruch. Ale generalnie jest tak, że po prostu no tu jest te 600, tak jak powinno być, więc można sobie to ograniczyć, jeżeli ktoś chce przetestować przy ograniczonej przepustowości. Dalej, connection count. I to jest bardzo ważna rzecz, te connection count, dlatego że warto jest dać tyle connection count, ile macie rdzeni po drugiej stronie procesora. No ewentualnie w przypadku jakichś bardzo wydajnych sprzętów, no to trochę mniej można dać, tak jak w przypadku CCR-a.
Dlatego, że bardzo często jest tak, że problemem jest przepustowość jednego rdzenia. Po prostu ten rdzeń potrafi być niewystarczająco wydajny. Tutaj jak puszczę ruch, no to widzicie, że niektóre te rdzenie idą pod 50-40% dla czterech rdzeni obciążenia. Natomiast jak dam jeden, to zobaczcie, co się dzieje. Jeden rdzeń leci prawie na 100%. No nie jest to całkiem 100%, bo on stara się jakoś ten ruch rozkładać, ale i tak nie uzyskam pełnego gigabita. Nie ma szans, żebym uzyskał pełen gigabit tutaj. Chociaż realnie ta przepustowość jest gigabitowa. Po prostu rdzeń w CCR-ze jest troszeczkę za słaby, nawet bardzo za słaby, tak 3 razy za słaby, jak patrzymy tutaj sobie na to, co jest, żeby wyciągnąć gigabita tylko przy jednosesyjnym teście. Więc tutaj to connection count realnie minimum 4 radzę ustawiać dla większości urządzeń, dlatego że te army wszystkie mikrotikowe, które gdzieś tam są popularne, to najczęściej mają 4 rdzenie procesora. Część z nich ma 2, te słabsze, ale generalnie 4 tutaj jest taką, wydaje mi się, optymalną wartością, bo jak ustawicie więcej, a mniej rdzeni procesora jest po drugiej stronie, no to wielkiego problemu nie będzie. No i to wygląda od strony aplikacji, obsługa tego. Oczywiście jest jeszcze opcja, że można to sobie z Mikrotika wszystko też testować. Możemy wejść w Tools, Bandwidth Test, no i mamy de facto bardzo podobne okno jak poprzednio, czyli mamy możliwość wybrania czy TCP, czy UDP. Oczywiście trzeba podać tutaj adres IP urządzenia po drugiej stronie, kierunek wybrać, liczbę połączeń, domyślnie on 20 podaje, więc są świadomi tego, że im więcej tych połączeń podacie, tym bardziej niejako wiarygodny będzie ten wynik. Chociaż też nie do końca, bo czasem chodzi nam o wydajność jednosesyjną i chcemy, żeby jeden użytkownik miał jak największą wydajność, więc wtedy warto tutaj przestawić sobie na jeden. I na przykład jak macie bardzo wydajne urządzenie z drugiej strony, typu na przykład komputer PC, to możecie sobie sprawdzić, ile realnie ten użytkownik dostanie, bo często jest tak, że przez linki radiowe degraduje się ta przepustowość, więc tutaj też bądźcie tego świadomi, że to po prostu jest kwestia przetestowania i sprawdzenia pewnych rzeczy i też tego, jakie wymagania macie w danym przypadku. Tutaj też oczywiście można tą prędkość podać domyślnie, on nie ma limitu w ogóle, więc tutaj nie będzie tego problemu, że musicie go z palca wpisać, tak jak w tym oprogramowaniu Windowsowym. No i oczywiście trzeba usera podać po drugiej stronie hasło. Tego akurat Wam nie pokazywałem też, jeżeli chodzi o omawianie tej aplikacji na Windowsa, no wydało mi się to dość oczywiste, ale no pamiętajcie, też trzeba podać to hasło. Tutaj jeszcze w Mikrotiku jest dodatkowo menu do ustawienia serwera. Jak wejdziecie w Tools, Bandwidth Test Server, no to macie tutaj możliwość włączenia tego serwera. Można go sobie wyłączyć, bo może ktoś nie chcieć go na przykład, albo traktować to jako jakiś wektor ataku. No i można też oczywiście sprawdzić, jakie tam sesje są aktywne. Tutaj jak na przykład puszczę ruch sobie z komputera, no to kliknę tutaj Sessions, no to widzicie, że pojawiła się tutaj ta sesja. Mogę ją oczywiście zdropować, jeżeli tak uznam. Wtedy tu pewnie mi jakiś błąd wyskoczy albo i nie. Nie, jest disconnected, czyli po prostu, że rozłączył. Czyli też tak można, jeżeli ktoś potrzebuje, to można, mówię, rozłączyć użytkownika. Oczywiście można też wyłączyć autentykację, nie polecam.
Ale jest taka opcja, jeżeli ktoś chce mieć na świat wystawiony ten serwer, bo nie wiem, ma taką potrzebę, jakie widzimisię, to może tak zrobić. Są gdzieś, jak się poszuka, dostępne publiczne serwery bandwidth test Mikrotika, chociaż jest to raczej rzadko spotykane i raczej kiepskie wydajności się na nich uzyskuje. Większość z Was zapewne wie, że w Mikrotiku można wiele rzeczy wywołać z wiersza poleceń i bandwidth test oczywiście też można wywołać z wiersza poleceń. Jest to o tyle fajne, że można sobie zautomatyzować wykonywanie bandwidth testa i na przykład testować można sobie co jakiś czas przepustowość określonych łączy i później logować to na przykład do logów Mikrotika. Ja tutaj mam właśnie taki przykład takiego skryptu, link do niego będziecie mieć w opisie do tego filmu. Możecie go wykorzystać do tego, żeby sobie sprawdzić wydajność sieci na przykład cyklicznie co jakiś czas. Tutaj działa to tak, że na początku podajecie zmienne jakieś. Tutaj najważniejsze dla Was są te trzy zmienne, czyli luser, lpass i addr, czyli adres urządzenia po drugiej stronie, user jaki jest po drugiej stronie, no i hasło. Tutaj oczywiście ja to hasło zmieniłem, tylko wpisałem hasło, żebyście wiedzieli, o co chodzi. No i teraz wykonujemy bandwidth testa tutaj. I tutaj jest u mnie tak zrobione, że mam najpierw w jedną, później w drugą stronę. I tutaj widzicie, że jest transmit, później jest receive, żeby jednocześnie nie zatykać tego łącza w obie strony, bo to jednak jest mało praktyczne, żeby wykonywać w obie strony test. No i tutaj ten skrypt co robi, ja nie będę go szczegółowo omawiać, bo o skryptach w ogóle zrobię całkiem inny materiał. Natomiast tylko to, co Wam chcę pokazać, co on robi, to po prostu bierze, zbiera to, co wyszło z tego skryptu, przelicza to na megabity na sekundę i później wrzuca w logi informację, jaka prędkość była. Czyli tutaj mamy test adres, jaki adres był i message leci, ile było TX, ile było RX. Teraz Wam pokażę, jak to generalnie wygląda od strony Mikrotika, czyli mam tutaj skrypt, którego pełnej nazwy nie chcę ujawniać ze względu na lokalizację tam, ale generalnie odpalimy go sobie run script. I tutaj zobaczcie, widać po WireGuardzie, bo to ruch leci po WireGuardzie do jednego z moich urządzeń. No i widzicie, że jest najpierw TX rozpędzone. No to oczywiście trochę potrwa, bo tam jest ustawione to na 20 sekund. Teraz zaczyna ruch lecieć w drugą stronę po tym samym WireGuardzie, dokłada się do tego ruchu, który tutaj był, bo tam po prostu też leci ruch z kamer. No i później jak skrypt zakończył działanie, to widzicie w logach, że pojawiły się wyniki, czyli mamy RX total average, jakie było, i TX total average. Oczywiście to, co my widzieliśmy tutaj na WireGuardzie, mogło być nieco większe, zwłaszcza jeżeli chodzi o tego RX-a, ponieważ tutaj cały czas jednocześnie leci ruch z kamer, a ten skrypt tego po prostu nie uwzględnia. Natomiast no, bardzo fajna rzecz, można sobie takie skrypty popisać po prostu do różnych lokalizacji zdalnych, żeby sprawdzać, czy jest coś w porządku z łączem, czy nie w porządku. Można gdzieś sobie, nie wiem, nawet to by wysyłać do jakiegoś serwera zewnętrznego wyniki tych testów i później to logować. Ale oczywiście to już jest, mówię, kwestia taka już dla bardziej zaawansowanych użytkowników, jeżeli macie taką potrzebę. Natomiast warto wiedzieć, że taka opcja jest i może możecie sobie po prostu wykorzystywać taki skrypcik, jeżeli Wam będzie do czegoś przydatny. No i to by było właściwie tyle, jeżeli chodzi o tego mikrotikowego bandwidth testa. Zdaję sobie sprawę, że temat generalnie testowania prędkości jest bardziej złożony niż to, co tutaj Wam pokazałem, dlatego że W wielu przypadkach, jak robicie gdzieś dla jakiegoś biznesu, to są wymagane profesjonalne testy profesjonalnymi miernikami prędkości. One działają w trochę inny sposób, certyfikują Wam de facto łącze. I na przykład często problemem gdzieś tam jakichś dostawców internetu małych było to, że ktoś od nich wymagał, żeby łącze było wydajne pakietowo, spełniało jakieś określone wymagania. Wtedy trzeba było de facto dawać licencjonowaną radiolinię, bo tylko one potrafiły przerzucić tyle pakietów na sekundę, ile było wymagane. No teraz przy 60 GHz to już jest trochę inaczej. Część z tych urządzeń by dała radę, które działają w pasmach nielicencjonowanych. Może być to problematyczne, żeby takie wymagania spełnić. Gdzieś tam były nawet pojedyncze wątki na forum Trzepak, które tego dotyczyły. W każdym razie my w to w tej chwili nie będziemy sobie wnikać, nie to było celem dzisiejszego filmu, bardziej chodziło mi o pokazanie możliwości takich amatorskich, jak sprawdzić sobie wydajność jakichś linków radiowych na przykład, albo przepustowości sieci w jakichś punktach. Oczywiście mikrotikowy bandwidth test to nie jest jedyne narzędzie. Jest bardzo fajne i popularne narzędzie linuxowe, ale jest też wersja na Windowsa tego narzędzia. iPerf czy iPerf, nie wiem do końca, jak to czytać. W każdym razie tutaj macie teraz pokazaną stronę tego projektu, jak to wygląda, więc też polecam sobie stosować. Ja tego też używam. Mam poinstalowanego tego iPerfa u siebie na serwerach z Linuxem, po to, żeby też sprawdzać wydajność. Mam też u siebie go na laptopie wrzuconego, bo w tej wersji 3, zwłaszcza iPerf 3, jest najfajniejsza wersja tego iPerfa, bo dwójka jest trochę gorsza. Więc tam można sobie odpowiednie rzeczy konfigurować z wiersza poleceń, ale to mówię, to nie jest temat na dzisiejszy film. Bądźcie też tylko tego świadomi, że takie narzędzie istnieje i jest bardzo przydatne. Przypominam też, że jeżeli ten film Wam się podobał i chcielibyście wesprzeć moją twórczość, to macie możliwość kupienia mi kawy. W opisie do filmu jest link. Chciałbym też podziękować wszystkim, którzy do tej pory kupili mi kawę. Wydatek 5 zł na takie espresso dla mnie nie jest dla większości z Was jakimś wielkim wydatkiem, a mi daje informację zwrotną, że warto robić te filmy, że komuś się to do czegoś przydaje, że ludzie się czegoś z tych filmów po prostu uczą i ta wiedza jest dla nich wartościowa. Pamiętajcie też, że jeżeli film Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz dla zwiększenia zasięgów. Jeżeli film Wam się nie podobał, to napiszcie w komentarzu, co Wam się nie podobało. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.